Witam wszystkich gorąco, ja jestem dariis, a to jest e, Polski Map Tour na mapie Wosnice. A jest to kolejna polska mapa, bardzo fajna, bardzo mm, z miłą atmosferą. A mapa wygląda następująco. E, mapę prezentuję na poziomie łatwym, więc e, tereny, do, które należą do gracza na poziomie łatwym, to są właśnie te: pole numer dziewięćdziesiąt osiem, pole numer trzydzieści pięć i pole numer siedemdziesiąt dziewięć, łącznie z farmą. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o obszary zewnętrzne, można sobie zakupić. Jest to koszt dwadzieścia tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Do, i w cenie właśnie tego obszaru jest rzeka. To, co należy do mapy, gdzie mamy dostęp, to jest rzeka. Tu jest na dole ten teren, gdzie jest e, e, tartak. No i w tym miejscu e, tutaj e, są skupy. Jeśli chodzi o ceny e, pól, to samo za siebie mówię, że tu będą takie dość zróżnicowane, jeśli widzicie na poletka. Jest dwadzieścia siedem tysięcy za jedno pole tutaj. Tu są łączone, tutaj z lasem dwadzieścia dziewięć tysięcy. O, nie wiem, czy to będzie osobne, to siedemdziesiąt jest. No to tu jest dwanaście tysięcy za pole numer siedemdziesiąt siedem. Myślę, że chyba będzie jedno z najmniejszych. Tutaj są połączone, znaczy teren leśny jest podzielony na sektory, które też nie są za drogie. No i chyba czterdzieści dziewięć chyba jest największy za sto trzy tysiące. Nie widziałem tutaj, żeby było coś droższego. I tak wygląda mapa. Farma główna jest tutaj, gdzie się startuje, gdzie się pojawia gracz. Na mapie mamy, tak jak widzimy, zbiornik na paliwo, sprzęt, mamy silos. Silos ma czterysta tysięcy pojemności, standardowy. Na mapie znajduje się również e, e, obora z krowami, to jest czterdzieści krów tutaj pomieści.
E, także jeśli chcemy obsługiwać tą oborę, musimy wziąć pod uwagę wysokość s-, sufitu, czyli sprzęt, który na przykład takie jak przyczepy, które, e, są, mm, skipują towar, czyli się podnoszą do góry. Nie będą to odpowiednie na ten, na ten budynek ze względu na niski sufit. Tu jest pobór mleka. No i płynną gnojowicę wy-, wybierzemy z tego miejsca tutaj. Jeśli chodzi o sloty na konsolę na tej mapie. Startując od, e, poziomu łatwego zaczynamy od siedemset dziewięćdziesiąt dwa. Jeśli startujemy od poziomu średniego i trudnego, to jest, e, siedemset osiemnaście i na poziomie, e, trudnym nie ma żadnych budynków tutaj na tej, e, farmie, ale są, e, pojazdy. Jeśli pojazdy wszystkie usuniemy, to zejdziemy ze slotami do pięćset dziewięćdziesiąt siedem. Jest możliwość, e, osobnego usuwania budynków na poziomie łatwym, także można sobie tu dostosować farmę jak ktoś chce, e, do woli. Z tym nie ma też problemu. Jest takie ułatwienie od twórcy. E, co jeszcze dodam? Twórcą mapy jest, e, Bartosz Now trzy. E, pojemność ma-, mapy dwieście trzydzieści siedem, przepraszam, dwieście trzydzieści pięć osiemdziesiąt dziewięć megabajtów. Mapa została wydana siedemnastego czerwca na wszystkie platformy. Jak wcześniej wspomniałem, e, jest nawet bardzo klimatyczna ta miejscówka. Tutaj właśnie z tej strony jest pierwszy skup, gdzie s-, możemy sprzedać sobie rzeczy takie jak, y, bele. Tylko nie wiem, dojazd chyba tu tędy jest przez... Aha, obok, obok, y, tego gospodarstwa lub przez to gospodarstwo jest dostęp tutaj do tego skupu. Jeśli chodzi o cienie, to jest, jest ok. Nie, nie widzę żadnych przeciwwskazań, dobrze jest zrobione. Kolorystyka jest naprawdę też fajnie zbalansowana. E, z tej strony domu mamy garderobę, z tamtej strony jest, e, spanie. Fajna rzeczka.
I tutaj mamy kolejny skup na jednym z gospodarstw lokalnych. Podobają mi się te pootwierane takie gospodarstwa. Zawsze można sobie zrobić rozgrywkę od takiego pobocznego gospodarstwa, nie tego głównego, które jest na mapie. Zawsze można coś innego sobie powymyślać. Dlatego lubię takie możliwości ułatwienia. E, tutaj po lewej stronie będziemy mieli kolejne skupy. Tutaj jest e, podobny skup, który tam na gospodarstwie, tylko że tutaj już jest taki bardziej mm, firmowy. Tam taki bardziej swojski, a tu taki bardziej firmowy, że tak powiem. No i tutaj mamy paliwo. Tutaj mamy mleczarnię, aczkolwiek jest to tylko skup. Mamy wapno. No i mamy tutaj jeszcze skup e, ziaren, czy tam upraw. E, trzeba tutaj uważać na ruch uliczny, jest dość intensywny. Tam po lewej stronie, jak widzicie, jest e, możliwość zakupu e, obornika. Także jeśli nie mamy swojego jeszcze, bądź nie planujemy mieć, to możemy sobie tam zakupić. Jeśli chodzi o dobór maszyn na tą mapę, to myślę, że są to maszyny średnie i małe. Czy, czy będzie to gra, e, mapa na duże maszyny? Nie sądzę. Tu mamy kolejny skup na gospodarstwie. Nie sądzę z tego względu, że może być problem na, na drogach, jak widzicie, z tym ruchem ulicznym. Um, pola są raczej dostosowane do małych rozgrywek, znaczy małych rozgrywek, do małych maszyn, także jeśli będziecie chcieli jakimiś dużymi maszynami, to, to trzeba się zastanowić, że tak powiem. Tu jest fajny też teren, taki jeden podnieś-, jedna strona podniesiona, druga jest niżej.
I tu mamy ten teren, który możemy sobie zakupić z obrzeżem terenu. Tu mamy jeden ze skupów, pewnie na uprawę. Tutaj mamy na trociny, bo tutaj jest tartak również. Tak dość fajnie, pomysłowo zrobione tutaj to miejsce jest, podoba mi się. Nie wiem, tak właśnie teraz mi się rzuciło w oczy, strasznie dużo ludzi tutaj chodzi. W różnych miejscach, naprawdę. Wiośnice. Oj, miałem tam skręcić w drogę, nie tutaj. Jeżdżę dzisiaj jak pijany. Widać mapa taka fajna do z rozgrywki, żeby się zrelaksować na spokojnie. Oprócz tego ruchu ulicznego. <laughs> O, tam miałem jechać. No to śmigniem tu przez pole. No też fajne domki z, do zamieszkania. Nowe, starsze. I tutaj mamy kolejne skupy. Tutaj widać, że to są skupy na palety z tego, z, no, ze szklarni. Jejku, jakie zaćmienie. No właśnie tu co to jest za skup, bo ma taki podniesione do góry. Będzie to normalny skup, bo widzę, że to jest tylko taśma do standardowego silosu. Nie, no naprawdę. Jest takie dziwne wrażenie, człowiek nic nie pił, a jeździ jak pijany. I tutaj mamy sklep.
Jest to sklep z, ze zwierzętami również tutaj można sobie zakupić. Także to jest połączone w jedno, dwa miejsca w jednym miejscu teraz tutaj na tej mapie. Także to możemy sobie zwierzęta kupić, zakupić sprzęt, zmodernizować sprzęt. I tak jak widzicie na tym placu, plac no, nie jest przystosowany na duże maszyny. Chociaż wyjazd jest, nie jest taki wąski, jest ok. No i chyba to wszystko. To jest cała ta mapa. Bardzo ciekawie zrobiona naprawdę. Dużo pracy włożone. No i tam już jest droga w stronę gospodarstwa, od którego zaczynaliśmy e, tą wycieczkę po mapie. Jeszcze pokażę z góry, jak to wygląda. Ładnie dużo drzew, zielono jest, ok. Klimat naprawdę zachęcający do gry. No nic. Dzięki za uwagę i zapraszam do następnego już niebawem polskiego map touru. Na razie, cześć.